Góry Świętokrzyskie. Jest po prostu pięknie. Witam Was wszystkich, a w szczególności Jarka na emigracji. Serdecznie Cię, brachu, pozdrawiam. Byłoby pięknie, gdyby nie piździło. Wściekłe wiatrzysko, strasznie zimno. Właśnie byłem na odwiedzinach u swojej babci. Babcia miewa się dobrze. Odwiedziny tylko po 15 minut. Do tego w maseczkach wkradł się jakiś wirus. Co mnie zastanawia, obsługa domu opieki nie nosi żadnych maseczek. Fajne krajobrazy. Pomyślałem sobie, pykniemy szybkie nagranko. Pewnie Jarek ogląda dzisiaj ten filmik z zaciekawieniem, co ten cwaniak Nygus znowu wymyślił. To nie jest żaden atak, to są tylko moje przemyślenia. Możesz też nagrać pełnometrażowy film, odnieść się do mojej wypowiedzi. Chętnie usłyszę Twoje uzasadnienie. Dzisiaj prowadziłeś live'a, zadałem Ci pytanie, czy jakbyś miał bańkę w gotówce, wróciłbyś do Polski? Dziękuję za odpowiedź. Powiedziałeś, Nygus, a co z tą bańką w Polsce zrobić? Co można za tą bańkę w Polsce zrobić? Ja za niecałe 200 tysięcy kupiłem mieszkanie, wyremontowałem, przerobiłem kawalerkę na dwa pokoje, umeblowałem, także mając bańkę, jeszcze by mi 800 koła zostało. Nygus, a ile ci zostało? A gdzie cię to obchodzi? To jest taka moja rozkmina. Możesz się odnieść w filmiku. Chętnie usłyszę twoje uzasadnienia, dlaczego uważasz, że za bańkę w Polsce nic się nie da. Także mając bańkę 200 na chatę, zostałoby mi 800. Z tego co mi wiadomo, kiedyś wspominałeś, że chyba w Polsce masz nawet dwa mieszkania, czyli koszty zakupu ci odpadają, zostaje ci bańka. Nawet jakbyś nie chciał tej bańki nigdzie zainwestować, wpłaciłbyś na ten moment do banku 7,5% odsetek, rocznie 75 minus podatek 60 koła w zaokrągleniu, co daje na rok po 5 tysięcy miesięcznie. Tak, wiem, ktoś zaraz napisze: Nygus, inflacja wyższa, pieniędzy w banku się nie trzyma, ale może ktoś chce przeczekać na ten moment 7,5%, czyli masz piątaka z samych odsetek, mając bańkę.
Mówiłeś, że w Polsce zarobisz jakieś 3,5 tysiąca złotych. Czyli razem masz już z odsetkami 8,5 koła miesięcznie. Do tego coś zarobisz tam na YouTube. Nie wnikam ile, nikomu do kieszeni nie zaglądam. Załóżmy skromnie 1500 zł. W Polsce też możesz filmiki kręcić. 5 koła odsetek, 3,5 koła z pracy plus z YouTube'a masz już dychacza. Wspominałeś, że w Anglii też robisz jakieś tam fuszki, tu w Polsce też możesz. Załóżmy, że zarobisz na fuchach 2 koła. Masz 12. Nie wiem, czym zajmuje się twoja żona tam w Anglii, ile zarabia. Załóżmy, że poszłaby nawet do Biedronki na kasę 3 koła. To macie we dwoje 15 koła w Polsce, nie mając dzieci, mając własne mieszkanie. To nie jest żadna zaczepka, sam też nie mam dzieci, czasami w życiu tak bywa. Na dwie osoby w Inowrocławiu 15 koła miesięcznie, to myślę, że można sobie spokojnie żyć i na upartego jeszcze parę ładnych tysi miesięcznie odłożyć. Ktoś zaraz powie, Nygus, ale te odsetki kiedyś się skończą. Masz 40 lat, ja mam 45. Nawet jeżeli by ci się te odsetki kiedyś skończyły, tych pieniędzy byś nigdzie nie zainwestował, tylko tą bańkę miał. Potrzebowałbyś sobie coś dołożyć co miesiąc, załóżmy 3000 zł, bo by ci brakowało. Przez kolejne prawie 30 lat z tej bańki możesz sobie dobierać 3 koła miesięcznie. Myślę, że pracując, zarabiając 3,5, dorabiając coś, mając te 6, twoja żona przykładowo zarobiłaby te 3. I nawet jakbyś musiał sobie z tej bańki dobierać po 3 koła miesięcznie, to przez kolejne 30 prawie lat masz ponad dychacza w Polsce. To będziesz miał prawie 70 lat. Czy dożyjemy? Zobaczymy. Może YouTube się utrzyma. To kiedyś cofniemy się z nagraniami 30 lat wstecz.
Zobaczymy, jak wyglądaliśmy. Życzę nam wszystkim, żebyśmy dotrwali. No i myślę, że mając na ten moment te 15 koła miesięcznie we dwoje, spokojnie jeszcze tą piątkę można miesięcznie sobie odłożyć, nie płacąc kredytów, nie mając dzieci na utrzymaniu. Jestem ciekaw, jakie komentarze będą pod tym filmikiem i bardzo bym się cieszył, jakbyś nagrał krótki filmik z uzasadnieniem, z wyjaśnieniem. Czemu nie? Możemy sobie pozadawać różne pytania. Jeżeli masz do mnie jakieś pytania, bardzo proszę. Nagram filmik pełnometrażowy, wypowiem się, uzasadnię. Takie krótkie ode mnie nagranko. Zaczyna mi łapa latać z zimna, trzeba kończyć. Strasznie tutaj na tej górze wieje, ale chciałem właśnie tutaj się zatrzymać, ponieważ tu są fajne tereny. Tyle ode mnie. Pozdrawiam. Może źle myślę, może dobrze. Do następnego.